To witam w kolejnym odcinku. Odpoczniemy sobie, lecimy dalej, nie? Oj. Tutaj do góry przeniesie, nie? Ta. Czyli to jest skrót. Spoko, to chyba mnie przeniesie tam, gdzie nie mogłem wejść. Z tego co... Tak myśląc, nie? To może ciężko mnie z tym, ale no. Co się dzieje z tymi teksturami? Tak powinno być? Zobaczmy. Tak. To jest tu. Mogę? Halo. Nie, nie zja. Dobra, pójdę tędy. Jeszcze się odbiłem od tej sufitu. Od tej sufitu, no. Język polski mocna strona. No jak on się tego nie złapał, no. Centymetr przed tym byłem, no naprawdę, no. Wyciągnąć rękę do przodu. Trudna rzecz. No znowu! Dobra, muszę do końca chyba biec, naprawdę. Żeby on się złapał. I zasejwuję, bo już tak z 1/4 AP mi uciekła przez to. Dobra, lecimy tędy. Tam chyba nic nie ma, nie? Za nami skrót chyba mogę odblokować jedynie, nie? A jednak nie. Z tamtej strony. To jest skrót. Ale z innej strony. O, tu coś musi być. No i mam rację. O kurde.
Chcesz zajrzeć do środka?
No kurde, no.
Billy, z tym!
A one wystarczy, że je popchnę i one giną. Okej. Ale i tak zasejwuję. No z tym stracony pół HP. Jak nubek to zagrałem.
Było.
O, wędrowiec. Nie.
Trzy razy już w tym odcinku, czy dwa? Dwa razy w tym odcinku zasejwowałem. W przeciągu 3 minut i 20 sekund. Spoko. Wow. No, miękki on jest, Boże święty. Wow. Ty, nie mogę go zatrzymać? Czy mi się wydawało? Ty, no. Albo za daleko byłem, jeszcze raz spróbuję. A, nie mogę spróbować. Ty, no. Na jakim ja poziomie trudności gram? Na mistrz Jedi. Ale łatwo idzie.
Sprawdźmy to.
O, skan kolejny. Jaki jest poradnik? Silny, lecz powolny atakuj po uniknięciu dowolnego ciosu. Szybkie ciosy i lub nietypowe ataki rozwścieczają i zdezorientują. A nie mogę tam skoczyć? A mogę. O, punkt mocy.
Dobrze się bawisz?
Albo echo mocy to się chyba nazywa. No ale no, punkt mocy takie. Ale nie da.
Oficer Imperium próbowała schować tu relikt. Sufit się zarwał. Uwięziło ją, nie uciekła.
Czemu ja tu skakałem? Nie doskoczę do tego przecież. Ten się chyba wraca. Tu też... Ty, no gdzie mam iść? A, rozumiem. A, nie ma mocy. O kurde, pół HP. Spoko. Jeszcze tego bossa będę musiał, znaczy tego mini bossa będę musiał zatłuc. Chyba. No, to mogę przynajmniej zobaczyć, czy mogę go spowolnić. Mogę. Jak chcę w zwarciu z nim bić się, tak kompletnie w zwarciu, to chyba muszę ulepszyć, że mogę więcej ciosów przyjmować na miecz świetlny. Ty, no teraz wydaje się silniejszy, nie? O nie!
Billy, tutaj!
Kurde, nie mogę przejść. Co tam się tak świeci? Tam byłem, nie? Tam było to echo mocy, ale co się tam tak świeci? Ale nic, po prostu się tak świeci. Ty! Kogo to są kości? Człowieka? Człowieka. Dostał was? Znaczy dostał tym kamieniem, czy co? No spoko, ja nie mam tych hapeków. Znaczy stymów, ale zaraz to będę. Dobra, S. Tu pewnie też winda jakaś, dlatego nie chcę tam iść. Uff. Tam też widziałem, że była lód, ale to potem wejdę tam. No nie, no znowu ty. Jeszcze go nie trafiłem. Ty, a on może sam tak zlecieć? Nie, nie może. Chyba. A do góry będziemy lecieć. Widzę już gdzie nawet. O, myślałem, że tam, tutaj, gdzie teraz tak skaczę. Się już znajdę. Znaczy chodzę po ścianie. Uff. Nie! No nie boję się, tylko mam mało HP, wiesz co chodzi. Byku. No nie! Tyle od nowa trzeba przechodzić, że to naprawdę się nie chce już. Dobra. Nie wiem, czy to dać wam, jak przechodzę znowu to, czy nie. Nie, nie dam. Już trzeci raz. Dobra, przy okazji zobaczymy, co tu jest. A, dobra, to jest skrót. To lecimy dalej. Dobra, już mniej więcej jestem w tym samym momencie.
Dobra, bijemy się. Cyk. O, dwie skrzynki tu są. Mam pomysł. O, spadł. No i nice.
Nadciągają inkwizytorzy?
Możliwe, choć jesteśmy daleko od Brackley.
O, echo mocy.
Może stwierdzili, że wystarczą szturmowcy. Albo celowo grają na czas. Zachowaj czujność.
Otwórz.
Ej, BD, zerknij na to. O, znalazłeś coś.
O, nowa skórka BT. To wygląda git. Ciekawe, czy to jest losowo? Chyba nie, to nie jest losowo. O, dobra, odblokowany skrót. Dobra, ja to zapiszę.